Witam w codziennych wiadomościach motocyklowych, Twoim przewodniku po świecie motocyklowych nowości. Automobil Klub Wielkopolski zaprasza na motocyklowy weekend na torze Poznań. W dniach szesnastego do osiemnastego maja zainaugurowany zostanie wyścigowy sezon motocyklowy dwa tysiące ósmy. Będzie to wyjątkowo ekscytujący sezon, sądząc po ilości motocyklistów chętnych do ścigania się na torze. W Mistrzostwach Polski zmagania będą toczyć się w klasach Superbike, Superstock sześćset i Superstock tysiąc. Bardzo ciekawie zapowiada się rywalizacja w klasie Superstock sześćset. Tytuł Mistrza Polski bronić będzie Andrzej Chmielewski. Co prawda jego najgroźniejszy rywal, Marek Szkopek, przesiada się na cięższe motocykle, ale do walki stanie Mateusz Stokłosa, drugi wicemistrz Polski w tej klasie. Mateusz Dębowski, zwycięzca Pucharu Yamaha R sześć, Daniel Bukowski, triumfator Pucharu P Z M Rookie do sześćset oraz wracający do startów po kilkuletniej nieobecności Tomasz Kędzior, dawny mistrz Polski w klasie Superbike. Na starcie zobaczymy również nieustraszoną Monikę Jaworską, która w tym roku zdobyła już czwarte miejsce w pierwszej rundzie Mistrzostw Ko- Europy Kobiet w Misano. Nie mniej emocji szykuje się w klasie Superbike. Popularny profesor Janusz Oskaldowicz zapowiedział, iż przejdzie na zasłużoną emeryturę tylko z tytułem Mistrza Polski. Ale na ten tytuł chrapkę ma również Ireneusz Sikora, mistrz Polski dwa tysiące siedem oraz jeżdżący coraz szybciej Hubert Tomaszewski. Tylko czy któryś z nich ma szansę wygrać z niezwykle szybkim Pawłem Szkopkiem, mistrzem Polski dwa tysiące siedem w klasie Superstock tysiąc? Pod nieobecność Pawła jego miejsce w Superstockach tysiąc zajmie Marek Szkopek, uzbrojony w nowy sprzęt, walczyć będzie z Bartkiem Wiczyńskim, ubiegłorocznym wicemistrzem Polski, oraz Adamem Badziakiem, drugim wicemistrzem. W pucharach markowych zobaczymy Yamaha R sześć i R jeden, Suzuki G S X R sześćset i powyżej sześćset, B M W F osiemset, Honda C B R sto dwadzieścia pięć oraz nowy puchar Yamaha sto dwadzieścia pięć. A już od jutra codzienne wiadomości motocyklowe przekażą Wam skróty wiadomości z toru Poznań. W dniu dzisiejszym wiadomości motocyklowe testowały jeden z największych skuterów Yamaha T-Max pięćset. Jaki w teście okazał się ten pojazd, gdzie plasują go jego gabaryty i ogromny silnik? Tego dowiecie się z lektury najbliższego magazynu. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was na dziś. Życzymy miłego dnia i zapraszamy na kolejne porcje codziennych wiadomości motocyklowych.